Jakie pyszne żelki. Uwielbiam je. Chwileczkę.
Stop!
Nie wolno wnosić słodyczy do dentysty. Nie patrz tak na mnie. Jestem pielęgniarką, wolno mi. Jak to nie wolno? A co mam zrobić z kolą?
Bingo!
Mam pomysł. Wleję słodką kolę do worków na kroplówki. Nikt się nawet nie zorientuje, że to nie są prawdziwe piersi. Voila, nawet mi to pasuje. Mam nadzieję, że zadziała. Wow! Mogę przejść?
Oh my God!
Dziękuję. Dziękuję. Jesteś taki miły. Ja do dentysty. Dzięki, chłopaki, że mnie przepuściliście.
Hey!
Witam, panie doktorze. Jestem gotowa na kontrolę dentystyczną. Strasznie boli mnie ząb na górze. Ej, moje zęby są troszkę wyżej. O, tak, jasne. Chce mi się pić. Napiję się troszkę Coca-Coli. Może pomóc mi na nerwy. Jako dentysta wiem, że najważniejsze to przyjemny zapach z ust. No to zaczynamy.
What?
Chwileczkę. Co z twoimi piersiami? Coli? Wynocha mi stąd!
Sorry.
Wezmę to sobie. Zabierzesz po wizycie u dentysty. O nie, nie oddam nikomu moich słodkości. Mam fajny pomysł.
Bingo!
Pokażę wam. Potrzebuję butelki Sprite'a i jej zawartości. Wlewamy go do pudełka, wkładamy żelkowe zęby i gotowe. Chwileczkę, co tam niesiesz? A, szczęka, jasne, wchodź. Dzień dobry. Witam, proszę siadać. Chwileczkę. Zdążę wypić troszeczkę Sprite'a. Co to za dźwięk? Ktoś coś pije? Chyba mi się wydawało. Nie zauważył, mogę dokończyć. Znowu to słyszę. To na pewno nie ty? Jaki łatwowierny. A teraz? Mam cię! Jesz żelki! Co za bezczelność! Spadaj stąd! Natychmiast! Słodycze nie pomogą twoim zębom, oddaj je. Co? Nie wolno wchodzić ze słodyczami? No to muszę coś wymyślić, aby je jakoś przenieść obok pielęgniarki. Sama przebiorę się za pielęgniarkę. Na pewno mnie nie zatrzyma. Jestem przecież pracownikiem szpitala. Do walizeczki włożę M&M'sy i jedziemy z tym.
O, cześć koleżanko. Dzień dobry. No to ja już pójdę na dyżur. Uff, udało się. I nawet walizeczka nie wzbudziła podejrzeń. Muszę to szybko zjeść, zanim ktoś mi zabierze. Moje ulubione kitkety. Pacjent? Jesteś moim pacjentem? Dobrze, dobrze, zaraz ci pomogę. O, to wystarczy. Muszę zrobić ci zastrzyk. Powiedz a... Tak, tak, właśnie o to mi chodzi. Na pewno jesteś dentystką? Przepraszam, muszę lecieć.
Hey!
Chwileczkę, łapcie tę oszustkę. Nie uciekniesz mi na mojej zmianie. Dzień dobry. Nie można wnosić słodyczy. Zabieram to i wkładam do pudełka z innymi słodyczami. Zapraszam.
Okay.
A ja chciałam wyjść z KitKatem. I mam pomysł, jak to zrobić. Noszę zdalnie sterowanego pająka w torebce, żeby straszyć przechodniów na ulicy. Teraz użyję go do wniesienia słodyczy. Świetny pomysł. Oto moje wnuczki. Coś jest nie tak, coś mi pełza po nogach. Co to jest? Ola Boga! Co to takiego? Słabo mi.
Oops.
O nie, babciu! Wstawaj!
Hey.
Oddychaj! Już ci lepiej? Wiesz, gdzie jesteś? Witam, przyszłam na wizytę. Panie doktorze, czy jest pan moim dentystą? A, tak, tak, to ja. Proszę usiąść na fotelu, zapraszam. Chwileczkę, muszę przejrzeć twoją kartę. Świetnie. Podczas gdy jest zajęty, mogę zjeść mojego KitKata. Ojej! Nie denerwuj się, wszystko będzie w porządku.
Thank you.
Karl, pospiesz się. O, mój batonik. Pająk w moim gabinecie? Spadaj stąd. Biedny Karl. Ojej, nie wiem, jak ta czekoladka się tu znalazła.
Sorry.
Nie wolno wnosić słodyczy. Co za dziwaki tu przychodzą i przeszkadzają mi grać. Chwileczkę. Widziałaś znaczek? Oddajemy wszystkie słodycze. No dobra, masz. Dziękuję. Chwila.
Stop!
Widziałaś ten znak?
Oh, no!
Kurczę.
Bingo!
A, chwileczkę, zaraz wrócę. Potrzebuję tego. Dziwne, postawiłam tu płyn do płukania. Nie zauważyła. Zaraz wszystko załatwimy. Potrzebuję tylko butelki płynu do płukania, więc mogę śmiało wylać zawartość. Gotowe. Teraz patrzcie uważnie. Wlewam tu Sprite'a. Świetny pomysł, co? Użyję też tubki po gumie do żucia do zrobienia pasty do zębów. Spróbuję troszeczkę i lecimy.
Jakie dobre. Czekaj. Masz tam słodycze? Co to jest? Płyn do płukania i pasta do zębów? No wchodź. Dzień dobry. Siadaj, proszę. Dziękuję. Zaczniemy od krótkiego kursu, jak prawidłowo myć zęby. A, rozumiem, rozumiem. No i na koniec płuczemy. Proszę, szczoteczka. Pokaż, co zapamiętałaś. Najpierw nakładam pastę na szczoteczkę i czyszczę zęby okrężnymi ruchami. Zgadza się. A teraz płuczesz. Tak, tak, płuczę. Przepłukałaś i wypluj. Po co? Lepiej to wypiję. To jest takie pyszne. Pyszne? Jak ci nie wstyd? To słodki napój, spadaj stąd.
Oh, hey.
Halo, zbliża się czas twojej wizyty. Możesz wejść. Ojej, boję się. Może ty? No idź już. Dobrze, idę. Chwileczkę. Masz tu jakieś słodycze? Czekolada? Zabieram ją. Możesz wejść. A co ja mam zrobić z moimi skittlesami? Wiem. Nie na darmo przyprowadziłam tu mojego misia. Muszę go jak najlepiej wykorzystać. Misiu, pomóż mi. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Zamierzam troszkę naruszyć twoje wnętrze. Włożę do niego skittlesy, tylko ich nie zjadaj, są moje. Idziemy, nasza kolej. Chwileczkę. Oddaj mi tego misia. Nie. Chcą mi zabrać misia. Nie pójdę bez niego. Dobra, dobra, wchodź, tylko nie krzycz.
Oh my God.
Matko, chyba ogłuchłam. Dzień dobry, przyszłam wyleczyć zęby.
What?
Panie doktorze, śpisz? A, kto tu jest? Chwileczkę. Otwórz buzię. Ale zanim to zrobisz, oddaj misia. Nie oddam. To mój przyjaciel. Dobra, dobra, zatrzymaj go. Co za pacjenci. Czas na słodycze. Jakie słodkie skittlesy. Oj, misiu, wracaj na miejsce. Jestem gotowa. Chwila. Oddajemy słodkości.
Come on!
No i możesz wejść, czekam.
Oh my God.
Jak to oddać słodycze? Oddałam, to idę. A batonik? Chciałaś mnie oszukać? Kurczę, muszę szybko coś wymyślić. Nie mam zamiaru oddawać moich słodyczy.
No myśl, myśl.
Oh.
O, otwór wentylacyjny.
Bingo.
Wiem. Zakradniemy się prosto do gabinetu dentystycznego. No dalej. Nikogo nie ma? No okej. Super, ale tu fajnie. No i dokąd mam iść? O nie! Zaraz spadnę! To nie było miękkie lądowanie, ale nie szkodzi. Doktorze! Co ty tu robisz? Ach tak! Zjadasz wszystkie skonfiskowane słodycze? A co z zakazem? Chcesz? Oferujesz mi łapówkę w postaci KitKata? W porządku, biorę to. Kocham KitKaty. Co za pyszności.
Yummy.
Hurra, jesteśmy w kinie! Zatrzymajcie się, stać! Pokażcie mi swoje bilety. Tak, oczywiście, Jack, wyjmij je. A, bilety, oto one, proszę.
Please!
Okej, wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Możecie wejść. Bardzo dziękujemy. Film już leci, siadajcie szybko. Cóż za ekscytująca fabuła, świetnie. A przy okazji popcorn jest przepyszny. Tak, mnie też smakuje. No ten film to bomba. Czemu się tak bawię z tym popcornem? Mogę przecież zjeść wszystko od razu. No i koniec. Zawsze się tak spieszysz, Chelsea. Jack, masz prawie pełne wiadro. Wezmę troszkę. Co ty robisz? Zabieraj ręce. No i zobacz, rozsypałaś cały popcorn. Wszystko w porządku? Myślę, że już czas, żebyście stąd poszli. No dalej, wstawajcie. Pomogę wam. Od tego filmu nie można się oderwać. Hej, dokąd nas zabierasz? Widzę, że lubicie jeść, więc proponuję, żebyście wzięli udział w challenge'u. Nie mam pojęcia, co nas czeka. O, jakieś karty. Spójrzmy, co to. No to zaczynamy, muszę jeść powoli. A ja będę musiał jeść szybko, no to mi się podoba. U mnie złoty środek, no nieźle. Jakie dania nas czekają? Makaron, super! Wygląda pysznie. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Pozwólcie, że zacznę. Zobaczmy, co tu mamy. A, pałeczki! Chyba trzeba je rozpakować. Okej. Starannie, powoli. Bo dlaczego miałabym się spieszyć? Kurczę, to chyba trochę potrwa. Chyba już zacznę. Głupie pałeczki, nie można ich rozdzielić. O mało nie połamałem sobie zębów.
Jesteś po prostu mięczakiem. Nie mogę to zrobić. To boli, uderzyłeś mnie prosto w czoło. Przepraszam, to było przypadkowo. Jak mam jeść jedną pałeczką? Postaram się nawinąć trochę makaronu. To był zły pomysł. Jakie piękne pałeczki.
Oh no!
Nawet Mary zacznie jeść, a ja wciąż jestem głodny. Dobra, mam tego dosyć. Jak dużo makaronu nawinęło się na pałeczki. Dlaczego nie wpadłem na to od razu? Dobre? Jest po prostu pyszny. To najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. A jak tam Mary? Te pałeczki mnie fascynują. Myślę, że nie powinniśmy się o nią martwić. Lepiej zjem swój makaron. Będę potrzebowała serwetki. Teraz można zaczynać. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z pałeczkami. Po co je wyrzuciłaś? Nie potrzebuję ich, lepiej wezmę sztućce. Są łatwiejsze w użyciu, no to zaczynam. Kurczę, ten makaron ciągle spada. Widelec i nóż też się nie sprawdzają. Trzeba wymyślić coś innego. Mam pomysł. Zjem go tak po prostu. Jak na razie wszystko idzie mi świetnie. Jest pyszny. Udało się. Już nic nie mam. Dobrze się spisałaś, gratulacje. A jak tam Mary? O, makaron. Od dawna chciałam go spróbować. W końcu jest w moich ustach. Co za boski smak. Podkradnijmy jej porcję, ona i tak nic nie zauważy. Chcę się cieszyć każdym kęsem. Dziwne, gdzie się podział mój makaron? Widzieliście coś? Aj, to boli. Dobrze wam tak, następnym razem nie będziecie podkradać cudzego jedzenia. Ona ma rację. Nowa runda, wspaniale! Zobaczmy, co tu mamy. Znowu wolne tempo. Dobra, przyzwyczaiłam się. A mnie średnie tempo nie przeszkadza. A ja jestem całkiem zadowolona z szybkiego. Patrzcie, to pizza! Wow, jest na niej tyle sera! Niesamowite! Od razu zgłodniałem! Jestem podekscytowana. Dość gadania, bierzmy się do jedzenia. Jak zwykle jestem pierwsza. Pospiesz się, Mary. Zacznę od tego fragmentu, który spodobał mi się bardziej niż inne. Ach, jak pięknie ciągnie się ten ser. Chelsea, nie jestem gotowy, żeby czekać na nią wiecznie. Uważam, że ten plasterek jest za mały. Dwa będą w sam raz.
Ale masz apetyt. Ta pizza jest przepyszna. Chyba ułożę wszystkie kawałki jeden na drugim i zjem je wszystkie naraz. Wyszła piętrowa kanapka z pizzy. Jack, co za tempo. Muszę się od ciebie wiele nauczyć. Brawo. Mógłbym jeść jeszcze szybciej, ale mam ochotę trochę rozciągnąć tę przyjemność. Teraz ty, Chelsea. Co mam robić? Wiem! Zamierzam zwinąć tę pizzę w roladę. Super pomysł! Teraz mogę ją zjeść w 2 sekundy. Coś poszło nie tak. Pizza utknęła mi w ustach. Nie martw się, pomogę ci. Dzięki, nie było mowy, żebym ją ugryzła. Uratowałeś mnie. A teraz to, na co tak długo czekałam. Pizza jest już prawie w moich ustach. Dokąd ona uciekła? Ups, chyba spadła, już nic jej nie uratuje. Został mi tylko kawałek. To smutne, ale to lepsze niż nic. To wszystko, skończyłam. Zawsze masz pecha, Mary. Co to? Kaktusy? Są kłujące. Nie wiem, jak mamy je zjeść. Boję się, nie chciałbym mieć dziury w języku. Wygląda obrzydliwie. Nie wydaje mi się, żeby smakował dobrze, ale jestem gotowa, by wziąć się w garść i zacząć działać. Nie mam nic przeciwko temu. Powodzenia, Chelsea. Najpierw musimy sprawdzić, jak bardzo kłujący jest ten kaktus. Dajcie mi trochę czasu, zaraz się dowiem. Obawiam się, że będziemy musieli długo czekać. Do dzieła, Mary. Dobra, spróbuję. A, mój język! Jak to bardzo boli. Chelsea, spójrz na to. Nie poddam się tak łatwo. Zaraz rozprawię się z tym kaktusem. Czuję, że będzie gorąco. Masz rację, Jack, ale on sam o to prosił. Tak lepiej. Nie spodziewałem się tego po Mary. Boję się. Zabierzcie mnie stąd. Jesteś zbyt podatny na stres, Jack.
Wow.
Odegrałaś się na nim całkiem nieźle. Co tak hałasujecie? Co tam się dzieje? Nie przeszkadzaj sobie, Chelsea. W przeciwnym razie nigdy nie uda ci się skończyć. Oto stoimy twarzą w twarz. Jakie to gorzkie, ohyda!
Gross!
Aż strach sobie wyobrazić ten smak. Wkrótce sam się przekonasz. Możesz zaczynać, Jack. Niech Chelsea skończy pierwsza. No Chelsea, pospiesz się dalej. Wygląda na to, że nie ma wyjścia. Mój palec, to boli! O, chyba zdmuchnąłem igiełkę. Spróbuję jeszcze raz. Świetnie, to działa! Kaktus jest całkowicie czysty, teraz mogę go spróbować.
Mary, miałaś rację, to wcale nie jest dobre. To jest obrzydliwe. Sprawia, że mam ochotę to wypluć i umyć język. Wiem, co masz na myśli. Zbliżam się do kaktusa. W końcu się spotkamy. O nie, to boli. Ukłułam się w palec. Dużo czasu jej to zajmuje. Mam pomysł. Po prostu obetnę wszystkie igły nożyczkami. Spróbuję. Trzeba troszkę nad tym popracować, ale działa. No i proszę, znowu utknęliśmy tu na długo. Myślę, że lepiej użyć pęsety. Pomogę ci, Chelsea. A ja proponuję maszynkę. To najszybszy sposób na cięcie igieł. Udało się, Chelsea, nie musisz dziękować. Została tylko jedna igła. Gotowe. Mamy to. Można próbować. No dalej, Chelsea, wierzymy w ciebie. Dlaczego to zrobiłeś, Jack? Chciałem ci Co to jest? Co ona kombinuje? Zamierza udekorować auto? Zrobię najbardziej miękki i różowy samochód na świecie. Cały różowy? Nawet drzwi. Zakleję każdy kawałeczek. No cudownie. Mam idealny samochód. Nikt takiego nie ma. Czyż nie jest piękny? Wow. Nie szkodzi. Zaraz jej pokażę. Też mam fajny pomysł. Na pewno będę potrzebował kolców. Żadnego futerka. Twoje zamówienie.
Oh, thank you.
Szybki jesteś, dzięki. O, puszka czarnej farby. Właśnie to, czego potrzebuję. Teraz pokażę jej, jak wygląda fajny samochód. 3, 2, 1. Zrobione. Doskonale. Jeszcze ostatnie szlify. To najlepszy samochód w moim życiu. Jeszcze tutaj. A co mamy dalej? A, trzeba umocować kolce. Dodamy trochę kleju i przyczepiamy. Teraz moje auto wymiata. Dodam też na opony. Doskonale. Co? To mi się nie wydaje, prawda? Wow, to wygląda super. No okej. Nie poddam się tak łatwo. Udekorowałam auto z zewnątrz, teraz muszę upiększyć jego wnętrze. Mięciutkie siedzenia, no ekstra. A teraz dorzucę trochę szczegółów. Okej, różowy pokrowiec na kierownicę pasuje idealnie. Jakie to miękkie.
Gotowe. Mam najsłodszy samochód na świecie. Pamiętałam też o tobie, przyjacielu. Wygląda uroczo. Dodajmy troszkę światła. Przykleję taśmę LEDową, będzie się tak pięknie świecić. Wyszło świetnie. Brawo ja. Alex nie ma wyobraźni, żeby mnie pokonać. Co to ma być? Czy ona zamieniła wszystko na różowo? Muszę coś zrobić. Wiem, mam przecież łańcuch. Moja kierownica będzie fajniejsza. Bo będzie metalowa, a nie jakaś tam puszysta. Trzeba tylko poczekać, aż klej wyschnie. Doskonale. Okej, zostało mi trochę kleju, więc dodamy jeszcze coś. Czaszka będzie wyglądała fajnie i groźnie. A nie mówiłem? A większa czaszka stanie tutaj. Co tam jeszcze mamy? A, breloczek do kluczy. Jestem mistrzem.
Oh.
Racja, jeszcze jeden szczegół. Teraz moja kierownica wygląda niesamowicie. Mój samochód jest najlepszy. Nawet nie musiałem się starać. Zobaczymy, co wymyśli Wita.
Yeah!
Jakie to wspaniałe. Co to jest? Alex znowu kopiuje moje pomysły. Czy on udekorował samochód czaszkami? Zazdrosna? Nie mam czego zazdrościć. W moim samochodzie jest wystarczająco dużo miejsca dla wszystkich, nawet dla mojego ukochanego psa. Dobry piesek, bądź grzeczny. Patrz, jaki mam samochód i to właśnie tutaj będziesz spał. To straszne! Mój maluszek nie może spać na takim twardym podłożu. Kupię mu miękkie łóżeczko. O, jak szybko! Bardzo mi pomogłaś, dziękuję. Zaraz wszystko ogarnę. Twoje łóżko będzie najwygodniejsze. O tak, zobacz, jak fajnie wyszło. Idealnie. No i jak podoba ci się? Widzę, że ci się podoba. Odpocznij sobie. Jaki mam wspaniały samochód. Czas na fajne selfie w fajnej furze. Ale ze mnie przystojniak. Następnym razem nie zostawi otwartego bagażnika. Ochrona z prawdziwego zdarzenia. Pozwól, że to wezmę.
Okay.
Ciekawe, co tam jest. Pieniądze? O nie, to pies! Ogromny, przerażający pies! To straszne, wiejemy! Pospiesz się! Co to za hałas? Co się dzieje? Mam nadzieję, że nic złego się nie stało. O nie, moja torebka zniknęła! To tak pilnujesz moich rzeczy? Torebka? Dobry piesek. Wita, to chyba twoje. O, moja torebka, dziękuję. Nie ma za co. A ty następnym razem pilnuj moich rzeczy. Mam nadzieję, że złodzieje już nie przyjdą.
Co za fajna gra, nie sposób się oderwać. O nie, bateria padła. Co robić? Mam pomysł. Od gry na telefonie może być lepsza tylko gra na konsoli. Mam nawet na nią odpowiednie miejsce. Trzeba tylko dodać telewizor. Idealnie się wpasował. No i konsola. Postawię to wszystko tutaj. Przydadzą się też pufy, żeby było wygodnie. Położę je tutaj. No i można grać. Zaczynamy. Wow, co to jest? Siema, bracie. No hej. Przyłączcie się. Wow, niezła zabawa. Podoba mi się. Jestem taka piękna. Co tam się dzieje? Czy oni grają na konsoli? Dobrze się bawią i to beze mnie? No dobra, pokażę wam, jak trzeba się bawić. Postawię tu to pudełko. Otworzę bagażnik. Mam trochę imprezowych rzeczy. Doskonale. Kolumna tutaj, druga obok. Super! Ale co to za impreza bez kuli dyskotekowej? Im więcej świateł, tym lepiej. Zamierzam więc wszędzie powiesić lampki. To tylko kwestia czasu, kiedy moja impreza się zacznie. Idealnie. A teraz muzyka. Zobaczcie, jak dobrze się bawię. Przyłączcie się szybko. Co to? Idziemy tam? Fajnie. My też. A co ze mną? Moi przyjaciele przyszli. Bawmy się razem. Uhu! Dlaczego Alex nie imprezuje z nami? Gra sam ze sobą. To moja wina. Muszę to naprawić. Alex, bawmy się razem. Jak miło, ale mam inną propozycję. Pograsz ze mną? Oczywiście. Uważaj, bo ja nigdy nie przegrywam. Pokażę ci, jak się gra. To się nazywa dobra zabawa. Dzięki za zaproszenie. Nie ma za co.